Witajcie, witajcie na zewnątrz, na Podlasiu. Mamy tutaj, jak dobrze pokazuje ten termometr, plus osiem stopni. Teraz pójdziemy na, do naszej szklarni, zobaczymy, jaka różnica jest między podwórkiem a szklarnią. Zaraz to wszystko zobaczymy, zobaczcie. Pięknie to wygląda. Tutaj mamy sobie osłonięte nasze drzewka, brzoskwinia, tu jabłonka, borówki dadzą sobie radę, nie okrywaliśmy. Także szybki rzut, bylinarnia przykryta. Ania mówiła, że tutaj łubin przykryła, zaraz zobaczymy, czy się nie, za, nie zaparzył. Nie, bardzo ładnie, zobaczcie. Sobie tu radzi pod tą, pod tą, pod tą słomą. Czosnki też sobie świetnie radzą, zobaczcie. Elegancko. I idziemy jeszcze zobaczyć temperaturę w szklarni, bo to jest głównym tematem tego filmiku. Ile tu w szklarni może być, moi drodzy? Za kurteczką, może troszkę tu za ciepło, ale mamy o trzydzieści stopni, także jest różnicy. Łatwo policzyć, dwadzieścia dwa stopnie. Tu co prawda jeszcze jest pozakrywane wszystko, ale to tylko dlatego, że w nocy myślę, że tu jest koło zera. Winogronek nam zmarzł, zobaczcie, ale odbije. No celowo go nie zabrałem, chciałem zobaczyć i się przekonałem, że jednak trzeba było zabrać, ale, ale odbije z pąków uśpionych, także wszystko dobrze. Na tym etapie, zobaczcie, to nic się nie stanie, kiedy są tylko jeszcze pąki takie nabrzmiałe, ale kiedy już ma liście, to po prostu czy mini kiwi, czy, czy właśnie winorośla po prostu wam padną. To nie jest porzeczka, to nie jest malina, że przeżyje, także do następnego filmiku, moi drodzy, cześć.